Cześć, dziś zapraszam na pyszne kluseczki w stylu keto, tak zwane zacierki. Bardzo prosty przepis do wykorzystania do dowolnej zupy, także mlecznej. Wystarczy połączyć składniki. Do jajek dodałam mąkę, mąkę bambusową, mąkę migdałową, starty ser, szczyptę soli. Możemy dodać także ulubione przyprawy. Dodałam także gumę guar. Jeśli nie masz, można pominąć. Mieszam do uzyskania zwartego, ale wciąż miękkiego ciasta. W tym czasie już gotuję wodę, do której dodaję odrobinę soli i łyżkę oliwy lub masła. I kluseczki możemy rwać i wrzucać właśnie w ten sposób do gotującej wody. Gdy tylko wypłyną, gotuję jeszcze na bardzo małym ogniu przez około minutę. Po tym czasie wyławiam, układam na talerzu. Możemy także przygotować drobniejsze kluseczki. Do tego celu wykorzystamy tarkę i ścieram ciasto na dużych oczkach bezpośrednio nad gotującą wodą i również po minucie wyławiam i możemy podawać. Bardzo dobrze sprawdzą się jako dodatek na przykład do rosołu, do zupy pomidorowej, do zupy mlecznej lub tak po prostu z masłem i z cebulą. Bardzo polecam, proste, niezawodne i bardzo smaczne. Polecam także moje e-booki, pakiety e-booków. Polecam najnowszy, gdzie znajdziesz 20 e-booków, łącznie 670 sprawdzonych przepisów na co dzień, na święta, w domu, poza domem. Teraz w super promocji, ponad 60% taniej. Warto skorzystać. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!